Hej, z tej strony ja, Felpsik. Chciałbym rozpocząć serię, serię z kostkami Rubika, recenzję, no i takie różne poradniki, jak układać kostkę Rubika. No to co, przejdźmy do recenzji. Przejdźmy do recenzji numer 1. To był taki wstępik. Na początek recenzja kostki Fangshi Shuang Ren. Kostka do nas przychodzi w takim pudełku, które mi się już trochę poniszczyło. <laughs> Ale bardzo ładnie się to prezentuje. Ogólnie kostka rusza się bardzo dobrze. Nie popuje. Do tego bardzo jest szybka, płynna no i takie różne. I tak dalej. Jeśli chodzi o ścinanie zakrętów, no to łatwo z 45 stopni. Może czasami gdzieś tam się zahaczyć. Z 45 stopni. W drugą stronę. Taki klik, klik. No i co? Bardzo płynna jest. Kostkę nabyłem w sklepie RB Sklep, czyli Rubik's Sklep na Allegro. W przystępnej cenie 56 zł. Oczywiście tam koszty przesyłki, że tam dole ten listu poleconego. Wszystko się weszło w cenę. No i co? Na koniec przykładowe ułożenie. I od razu powiem, że nie układam zbyt długo kostki. Znaczy, no, nie jestem tam jakimś perfekcyjnym układaczem. W granicach, powiedzmy, zdrowego rozsądku układam. No i tu będą takie fajne takie serie. Po prostu z kostkami Rubika. W następnym odcinku pokażę Wam, jak ułożyć właśnie taką oto kosteczkę. Po dłuższym treningu staje się to naprawdę proste, łatwe i przyjemne. Ja osobiście układam już od 4 czy 5, może nawet 6 miesięcy. I już, dobra. No to to by było na tyle. Recenzja kostki Fangshi Shuang Ren. Jeszcze logo, kolory. Żółty, biały, czerwony. Czerwony jest bardzo ciemny. Zielony, żółty, <laughs> biały, pomarańczowy. No i co? Fangshi Shuang Ren od RB Sklep. Polecam. Felpsik.